Masa nie był w żadnej ze mną zażyłości, ani towarzyskiej, ani specjalnie koleżeńskiej. Znałem go oczywiście, bo mieszkaliśmy w jednym mieście. Praktycznie nie było możliwości go nie znać, bo tam go wszyscy znali, od przekupki po dziecko, po tam policjanta i inni. Wszyscy go znali. Jeździł zawsze najlepszymi samochodami. Zawsze jeździł z kilka samochodów. Także on się rzucał w oczy. Żył bardzo na pokaz.
Gdyby pan wyszedł uniewinniony w następnym wyroku i spotkał na ulicy Masę, to co by pan zrobił wtedy?
Nie wiem, <laughs> powiem szczerze, nie wiem. No trudno jest powiedzieć, jaka moja reakcja by była, no ale na pewno bym się hamował w jakiś sposób, na pewno bym mu w twarz napluł, no. To bym zrobił na pewno. Bo pomawiał naprawdę bardzo dużo ludzi. Ja czytałem akta, pomawiał biskupów, pomawiał polityków, biznesmenów, policjantów, prokuratorów, a cała palestra adwokatów to z mafią, sędziów, prokuratorów, wszystkich masa pomawiał. Zadaję pytanie, dlaczego żaden z tych ludzi nie siedzi, chociaż tak samo został pomówiony o przestępstwa. Wiceprezydentów Warszawy i innych jakichś notariuszy, szmusz, ja już tego wszystkiego nie pamiętam, to bo czytałem akta. Tak samo ich pomówił o przestępstwa. Dlaczego ci ludzie nie siedzą? Dlaczego się nie wierzy w stosunku, że do tych ludzi, że to oni powiem się tylko wybiórczo do mnie i do innych chłopaków. Dlaczego? Jeżeli się daje wiarę świadkowi koronnemu, to się ją daje albo w całości, albo wcale.
Berlin, jesień 2003 roku.